Dzień dobry. Witamy serdecznie w ten chłodny wieczór. Jest godzina 12:30. Jedyne 33 stopnie.
Daj się to nie umiesz. Witamy w kolejnym odcinku vloga. Tak, to ja, tęskniliście za mną. Wprowadźmy tutaj coś świeżego do tego. O, świeży samolot. Więc tak, witamy was z Szymanowa w ten gorący dzień. Podobno na sali nie ma klimatyzacji, ale z tym damy sobie radę. Zapraszamy was na kolejny odcinek vloga zespołu Potrzebni Band.
Żeby ciepła nie wnosić.
Jo, normalnie najlepiej zaprojektowana sala ever. Czajcie, są drzwi, z których wchodzi się od razu na scenę. No i to się nazywa sala z pomyślunkiem.
On myślał, że ten, że one po prostu stoją taki nieużytek, nie? I że wiesz, że już tam okej, jak on sobie to, on się nie spieszy, wiesz, tam nikogo kurwa nie ponagle. Bartuś, tu się nic nie zmieniło. On nikt nie zmądrzał, tylko się pogarsza. Ty patrz.
Teraz będzie nosił perkusję, go nagram, będzie nosił perkusję.
Dobra, idę coś ponosić, bo tutaj się śmieją ze mnie, że ja to, że niby nic nie noszę, wszystko za mnie noszę.
Ej, wdepłem w jakąś gumę.
Co?
Wdepłem w gumę.
Wdepną w gumę.
Owy gumę.
Musiała dać, nie?
Co tu się stało?
Sprzęt zakupił.
To nie jest dla nieinteligentnych.
To można sobie ziemniaczki z Biedronki przynosić.
<laughs> Ty, a to nie jest tak, że tym się jeździ po twardym gruncie?
Trupa chodzi. A ciebie wiesz co, nie wiem jak się stało, bo ja go jedną ręką wyciągnąłem z tego na tym stojaku. No tu mi się wywrócił, bo nierówno, nie?
A to i tak żeś daleko zajechał.
A bo jak ty taki gumek używasz, to ty w życiu daleko nie pojedziesz.
<laughs> Prawda życiowa.
No.
Szybko, szybko, szybka nauka. Słuchajcie, jest tak. Teraz słuchajcie, jest tak. Wnieśliśmy graty, ja już jestem cały mokry na przykład, więc sobie się już leje. Dobrze, że wziąłem prysznic w domu, będąc jeszcze przed wyjazdem, bo nic mi to nie dało. Także super, ja się strasznie cieszę. A ja tutaj będę grał dzisiaj. To jest moje miejsce, ja je zaklepuję. Ja gram dzisiaj tutaj. Nieważne, czy tu będą grać, czy tańczyć pierwszy taniec, czy coś tam. Ja tutaj dzisiaj stoję, jak fajnie. Trochę mnie zawieje, ale to... Kolejne wesele dopiero za tydzień. Bajka.
To naprawdę już nie robi się, robi się już poważne, to już nie jest zabawne. Jeżeli ktoś w Szymanowie mieszka, ma jakiś, nie wiem, klimatyzator, bardzo byśmy prosili, żeby przywieźć jednak na świetlicę, bo tu będzie bardziej potrzebny, będzie dużo ludzi. I nam też jest ciepło, ze mnie się leje, z Bartka się leje, z Marcina się leje. Nieważne, słuchajcie, nie było tematu, jest wszystko dobrze. Robimy update do przedmiotowej sprawy. Jest godzina 13:47. Ja musiałem na chwilę usiąść, bo się ze mnie tak leje, że... Czekajcie, bo Bartek ma problem. <laughs> Przyszedł Bartek, przyszedł problem. <laughs>
Ja się chciałem zalogować do naszego systemu, tak żebyś mi powiedział jak, nie, wiesz co chodzi.
Czytaj. No to fajnie. Słuchaj, to ja muszę odpalić, sam się zalogować, bo dawno tego nie robiłem. Dobra, zalogujemy się i później się widzimy dalej. A teraz posłuchajcie sobie czegoś fajnego.
Do jego
Murzyńska jagódka. Bartek, musisz pokazać nam, co to jest.
Ale jeszcze nie teraz, bo gości
No ej!
Jest gruszka? Nie ma stołu.
<laughs>
Był taki dowcip dla dorosłych.
No dawaj.
Nie, nie.
No teraz to już moje ulubione ciasto, idę.
No.
Gdzie jest moje ulubione ciasto? Czy które? No to zielone. To z trawą.
Trawą?
Yes! Dobra, no to jedziemy z tym koksem. Przechodzimy teraz do degustacji.
Nabieramy taką porcję na widelczyk. Chce ktoś?
<laughs> Od 1 do 10? Grajmy już.
Mocne dwa.
Moc. Ważne, że moc.
Nie, żartuję, nie jest takie złe.
Nie. Dobra, to lepiej już grajmy.
Słuchajcie, obiadek zjedzony. Wejście pary młodej. Miało być inaczej, było inaczej, nie? No ale dobra, szampan był ciepluni, cieplusi, także dzisiaj mamy 33 stopnie, nawet 34 w porywach, nawet może teraz jeszcze więcej.
Hotel Millennium.
Milenium?
Ustalaliśmy, że wejdą, pięknie wypijemy szampana, bo będzie zimni, zimniusi, a później przejdziemy do życzeń. I co się stało? Iza i Bartek weszli, zestresowani, goście się rzucili do życzeń i szampaniuś był ciepluni. Tak jak dzisiejszy cały dzień. To był wstęp, słuchajcie, do dalszej części wesela.
Cieplunio jest i goście zamiast siedzieć na sali, to poszli na zewnątrz. A dlaczego poszli na zewnątrz? Bo na sali jest ciepło. Klima, słuchajcie, nie wydala. Także jest, nie ma różnicy temperatury. Czy siedzieć tutaj, czy siedzieć na zewnątrz. Pamiętny dzisiejszy dzień. Euro 2021. Mecz Polska-Hiszpania. Wyniku jeszcze teraz nie znam. Jesteśmy w Szymanowie na świetlicy wiejskiej, a obok podobno jest zorganizowana strefa kibica, więc mogą nam się goście troszkę ulotnić.
Go nie grają? W Aromie? Tam jest taka restauracyjka jak...
Zobaczymy.
Dziś miły mój, los swój oddałam w ręce Ci. Z miłością w szczęściu z Tobą zawsze pragnę być. Obrączek krąg połączył nas, zawiązał ręce kapłański pas. Na złe i dobre z Tobą zawsze pragnę być. Obrączek krąg połączył nas, zawiązał ręce kapłański pas. Na złe i dobre z Tobą zawsze pragnę być.
Zagraliśmy pierwszego seta. Idę zmienić koszulę. Jak zmienię koszulę, to przyniosę sobie jeszcze ręcznik. Ręcznik sobie przyniosę. O, koszula już przebrana, także jeszcze ręcznik. Dzisiaj tak będziemy grać niestety. Jest tragicznie gorąco i idę zaraz wytrzeć gitarę, bo jest mokra. Zagraliśmy 5 piosenek. Jest mokra gitara. A to dopiero początek. Coś jeszcze chciałem powiedzieć, ale nie wiem, także pomilczymy sobie tutaj teraz razem. A co u was? Nie wiem. U ciebie co? A Pieńkoś, jak u ciebie? Też w porządku? Tam już gites? Dobrze, to dobrze, to dobrze. No i tak.
Plany, usiądź obok, zostań jakiś czas. Jesteśmy całkiem sami, nie ma tu nikogo oprócz nas. Ucieka czas, a taka noc będzie w życiu tylko raz. Ucieka czas, nie traćmy go. Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią nas żadne, jest mi wszystko jedno. Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask. Niech się ludzie śmieją, choć do mnie słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekam z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Idziemy, słuchajcie, zobaczyć świnię, bo Marcin zobaczył, że to jest świnia, a ja nie widzę i powiedział, że to jest świnia jak byk. Także idziemy zobaczyć tą świnię. Gdzie masz tą świnię?
Chodź. Stoi, zobacz.
Boże, po jakichś trawiskach mnie tu prowadzi.
Zobacz, jaka fajna. Mutka.
Kurde, siano.
Ucieka.
To są żaby.
No bo. Chodź tu.
No i no widzisz, zobaczyła ciebie i już poszła.
A poszła się przypudrować. Zaraz nas gęsi pogonią, to będziemy szli jak burza. Nie. A tam gęsi gdzie nas tu pogoni. Gdzie ta locha uciekła? Uciekła.
No i?
No i o, tam gdzieś krząka.
Słuchajcie, ten vlog to jakiś zoologiczny.
No kury idą.
Idzie kura.
No kurę to ja widziałem, kurwa.
Kuku, kuku, kuku. <laughs> Widziałeś kurę, a świnie?
No dawno świni nie widziałem. Jeszcze jak byłem malutki. Gdzie teraz w mieście świnie zobaczysz?
Patrzcie, idą do nas. Jak swój swojego pozna.
No. Patrz tam jakie te łażą. Co to tam łazi? Gęsi takie duże.
O, ale wielkie.
No, tu rosół musi być dobry. No i tyle. Świnia była jak byk. <laughs>
Gata me liga mais tarde balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga mais tarde balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Tchê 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 tchê. Gustavo Lima Ivo tchê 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 tchê. Gustavo Lima Ivo, se você me olhar, vão querer te pegar e depois Namorar, curtição que hoje vai orar. Gata me liga mais tarde balada, quero contigo você na madrugada dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga mais tarde balada, quero contigo você na madrugada dançar, pular que hoje vai orar. Che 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 Gustavo Lima Ivo che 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 Gustavo Lima Ivo.
Jestem. Słuchajcie, pożyczyłem telefon od Patuli, bo jak się nie ma w głowie, to się ma w butach, czy jak to się mówi. Zapomniałem ładowarki do tableta. Do tableta, za pomocą którego steruję dźwiękiem. Także brawo ja. Alternatywą jest telefon. Dzisiaj za pomocą telefonu niestety będę sterował dźwiękiem. Kurde, stresik niemały, bo dzisiaj jest dużo kręcenia, <clears throat> bo dźwięk trochę nie chodzi tak, jakbym chciał. Natomiast robię to w taki sposób. Przełączę kamerkę, zobaczycie. Uwaga, 3, 2, 1. Ale nie, zrobiłem zdjęcie. Dobra, nieważne, poczekajcie. Centrum dowodzenia. Tablet, który spełnia dzisiaj funkcję tylko i wyłącznie stolika. Uwaga, to jest stolik, tak. Na nim jest chusteczka. Chusteczka po co? Nie, też nie. Chusteczka jest po to, żeby telefon się nie ślizgał, bo się ślizgał. To już się nie ślizga, jest bomba. No i na telefonie oczywiście teraz tutaj mam ustawienia wszystkich. Tutaj jest o Patty, Tommy, Marcin, bezprzewód wewnętrzny, bas, gitary i tam wajta, wajta. Czyli dzisiaj za pomocą telefonu będę sterował wszystkim. Jest to niewygodne, stresujące i dziękuję za uwagę. Lubię, kiedy wtulasz się w ramiona, jesteś szczęśliwa i zadowolona. Nasze dłonie mocno tak splecione sprawia, że w tej miłości totalnie cały tonę. Każdy dotyk twojego ciała, o, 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 dobrze wiesz, jak na mnie działasz. Je, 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 zapach twoich włosów nęci, o, o, o. Uwierz, kochanie, że bardzo mnie to kręci. Do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj, patrzę w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj, do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj, patrzę w twoje oczy, Już nic nas nie zaskoczy. Ajajaj.
Że muszę się obetrzeć. Panie, weź tego ręcznika pod pachę daj się wytrzeć.
Ja idź, to mój ręczniczek. Pod pałą. Może pod... Nieważne. Dobrze, że ręczniczek wziąłem, bo po prostu ja gramy Megierę, tak, ty stara, ty, a tutaj kurde kropelka, taka wiesz, słona do oka i o! <laughs> Wypaliło mi oko.
No, to stara Megiero, co śpiewałeś do kropli potu, słyszałem.
<laughs> Dokładnie. Dobrze, nie posłuchacie, bo nie nagraliśmy, ale tam gdzieś indziej nagraliśmy, to posłuchajcie.
Dobrze, że nie nagraliśmy, bo trochę mnie zaskoczyła ta piosenka.
Słyszeliśmy.
<laughs>
Było słychać. No, rok
Marcin nie słyszał tylko, bo Marcin ma zarośnięte uszy.
No idę, kurwa.
Rzeczywiście.
Że się dowiedziałeś, nie?
Zdenerwował się.
No idę. Potem nagramy, kolega będzie.
<laughs> Marcin, zepsułeś nam film. Trzeba będzie cię wyciąć, w ogóle z kapeli najlepiej.
Dobra. Maciek!
Tu!
Cześć! Cześć! Podoba ci się teraz tutaj na tym weselu już, jak jest?
Bardzo mi się podoba.
Jak jest tak fajnie, tak ciepło.
Jest elegancko tego. Napijemy się zaraz kawuszy.
Kawusza jest bardzo dobra. Tylko patrz się tu, bo tu się patrzysz. Rozumiesz?
A tam z boku?
Ej!
Aha.
Ja do ciebie po imieniu.
A ty do mnie po przezwisku, hej.
Tak.
Banda baranów.
Banda, no.
Bardzo jest fajnie. Poza tym, że jest ciepło i wracają wspomnienia mojego wesela, gdzie też miałem taki ukrop.
O, tak? Myślę, że takie muchy miałeś.
Muchy nie miałem, miałem inną, ale była masakra.
Tak? W którym miesiącu miałeś ślub, wesele?
Ślub i wesele miałem w tym samym miesiącu. W sierpniu roku 2015.
Niemożliwe. Tak?
6 lat temu.
W sierpniu. To jak zrobiliście ślub i wesele w jeden dzień?
No najpierw był ślub, a później było wesele.
O. A! Słuchaj, jest ciasto, bo prosiłem. O, zjadłem już. Skubany. Zjadł niewidzialne ciasto, widzieliście? A Bartek? A Bartek siedzi na telefonie. O, proszę!
Kibic numer 1.
Dobra, jemy i gramy, na razie. Pa.
Tańcuje kochana jak malowana i łockiem do mnie mrugo. Patrzę na zegarek jako niedowiarek, a to jest godzina druga. Siabadabada, tańcuję na dwa i nóżką przytupuję. Nie leżę, na tańce mnie bierze i z górotą swą tańcuję. Moja mała maguraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Moja mała maguraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Kto tam? No, Bartek.
Przepraszam, chciałem z wami coś zagrać, może?
Nie, nie udostępniamy.
Okej, sorki szefu.
Do widzenia.
A miał być złotówkę szefu. Szefuniu, król złoty.
Nie, to jest samochód naszego perkusisty, to możesz sobie wziąć, pojechać.
Panie, ale nie umiem jeździć. A będzie tam złotówka, to ja poszukam złotówki tylko.
No to się nałóż, chłopie. No,
Będzie, już to jest na vlogu.
Słowa nic nie zmienią, tak sądzę, czekam z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.
Hej, nie wiem, co będzie z nami, nie wiem, jak ze sobą będzie nam. Nie martwię się to na nic, tylko z tobą umiem milczeć tam. Nic nie mów nic, bo słowa są dzisiaj niepotrzebne nam. Zaufaj mi i ze mną chodź. Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią nas żadne, jest mi wszystko jedno. Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask. Niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekam z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam. Niech się ludzie śmieją, nieważne, słowa już nie zmienią nas żadne, jest mi wszystko jedno. Naprawdę, kiedy czasem niebo traci blask. Niech się ludzie śmieją, chodź do mnie, słowa nic nie zmienią. Tak sądzę, czekam z nadzieją na słońce, kiedy każdy dzień jest taki sam.